Rodzice i ich dziecko niemowa jedzą obiad. Nagle dziecko mówi.
A gdzie kompot?
Na to zdezorientowana matka. Synku, przez całe życie nic nie powiedziałeś. Czemu?
Bo zawsze był kompot.
Spotyka się dwóch kumpli. Słyszałem, że twoja córka wyszła za mąż za Pawła. Tak, zawsze jej powtarzałem, aby szukała mężczyzny podobnego do mnie. Żeby był w czymś dobry, tak jak jej tata. No to chyba dobrze znalazła. Tak nie do końca. Chodziło mi bardziej o to, żeby miał jakąś dobrą cechę charakteru, a nie żeby pił tyle wódki co ja. Facet pojechał do swojej kochanki, by spędzić upojny wieczór i zdumiał się, kiedy spostrzegł, że jest już trzecia nad ranem. Cholera! Moja żona mnie zabije! Nie wiedząc, jak jej to wyjaśnić, zadzwonił do niej podekscytowany. Kochanie, dzięki Bogu, nie płać okupu, udało mi się uciec.